Witajcie moi drodzy widzowie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z premierą zdrapki Czas na kasę. Koszt tej zdrapki to jest złotówka. Jak widzicie, mamy z tyłu stopnie wygranych. Jest ich aż siedem stopni. Najmniejszy stopień to jest złotówka, a pierwszy stopień to jest ta główna wygrana, czyli pięć tysięcy złotych. Także co, moi drodzy, biorę się za zdrapywanie i lecimy z tym tematem. W zdrapce chodzi o to, że trzeba znaleźć trzy takie same kwoty, to się wygrywa tą kwotę. Czyli zdrapka numer jeden, pięć tysięcy, dziesięć złotych, pięć tysięcy po raz drugi, sto złotych, złotówka i dziesięć złotych, czyli ta zdrapka jest przegrana. Złotóweczka, dwa złote, sto złotych, dwa złote po raz drugi, sto złotych po raz drugi i złotóweczka po raz drugi, ale zdrapka jest przegrana. Kolejna zdrapka, dwa złote, pięć złotych, dwa złote, pięć złotych po raz drugi, pięć tysięcy i pięć tysięcy, czyli zdrapka przegrana. pięć złotych, dwadzieścia złotych, pięć tysięcy, złotówka, złotówka i złotówka, czyli tu już mamy złotóweczkę, czyli ta zdrapka jest wygrana. dwadzieścia złotych, dziesięć złotych, pięć złotych, pięć tysięcy, złotówka i dwadzieścia złotych, czyli zdrapka przegrana. Złotówka, dziesięć złotych, dwadzieścia złotych, dwadzieścia złotych po raz drugi, dziesięć złotych po raz drugi i sto złotych, czyli zdrapka przegrana. dwa złote, dwa złote, pięć tysięcy, pięć tysięcy po raz drugi, pięć złotych i pięć złotych, czyli zdrapka przegrana. sto złotych, dwadzieścia złotych, złotówka, złotówka, dwa złote i dwa złote. Kolejna zdrapka przegrana. dwa złote, dwadzieścia złotych, złotówka, pięć tysięcy, dwa złote i złotówka. Kolejna zdrapeczka przegrana.
sto złotych, sto złotych, pięć tysięcy, pięć tysięcy, złotówka i złotówka. Zdrapka przegrana. sto złotych, pięć tysięcy, pięć złotych, dziesięć złotych, dziesięć złotych po raz drugi i dwadzieścia złotych. Zdrapka przegrana. pięć tysięcy, pięć tysięcy, dziesięć złotych, dwa złote, złotówka i dwa złote, czyli zdrapka przegrana. Złotówka, złotówka, sto złotych, pięć tysięcy, dziesięć złotych i złotówka, czyli mamy złotóweczkę. pięć tysięcy, dziesięć złotych, pięć złotych, pięć złotych po raz drugi, dwa złote i dziesięć złotych po raz drugi. Zdrapka przegrana. dziesięć złotych, sto złotych, pięć tysięcy, dwa złote, sto złotych po raz drugi, pięć tysięcy po raz drugi, ale zdrapka jest przegrana. dwadzieścia złotych, dziesięć złotych, dwa złote, dwa złote, dwa złote, czyli już mamy tutaj dwa złote i dziesięć złotych, czyli ta zdrapka jest wygrana. I ostatnie dwie sztuki mi zostały, nie, przepraszam, trzy sztuki yy, zostały tej zdrapki. dziesięć złotych, dwa złote, dwa złote, dwadzieścia złotych, pięć tysięcy i dziesięć złotych, czyli zdrapka przegrana. sto złotych, sto złotych, dziesięć złotych, pięć tysięcy, pięć złotych i dwadzieścia złotych. Zdrapka przegrana. pięć złotych, złotówka, dziesięć złotych, pięć tysięcy, pięć złotych i złotówka. Zdrapka przegrana. Także sprawdźmy, ile się udało tam wygrać. Podejrzewam, że było dwa, pięć złotych to było. dwa złote, trzy, nie, cztery złote. Także podsumujmy. Na zdrapki wydałem dwadzieścia złotych, a trzy złote udało się tylko wygrać.
Także jestem szesnaście złotych na minusie. Także co, moi drodzy, jeśli Wam się filmik spodobał, nie zapomnijcie stawić łapki w górę oraz subskrybować mój kanał, żeby być na bieżąco. Z mojej strony to już wszystko. Trzymaj się ciepło, cześć.